Muszkieterowie. Nie ma większego bogactwa niż człowiek. Jean Bodin. Bycie muszkieterem, aderonem, czyli właścicielem swojego sklepu, polega przede wszystkim na kierowaniu własną firmą o ludzkim wymiarze. Każdy aderon, z języka francuskiego adhérer, przyłączyć, należeć, jest szefem niezależnego przedsiębiorstwa, w które zainwestował swój kapitał i któremu poświęca swój czas. W roku 1948 Goulet-Turpin otwiera pierwszy we Francji sklep samoobsługowy. Niskie ceny, wysoka jakość towarów i nowy system obsługi w tego typu sklepach szybko zyskał szerokie rzesze zwolenników. Supermarkety tworzone jako punkty sprzedaży o bliskiej lokalizacji i przyjaznych do zakupów rozmiarach przeżywają swój prawdziwy rozwój wraz z pojawieniem się Jean-Pierre'a Leroca, który decyduje w roku 1969 połączyć się z grupą 75 dystrybutorów w celu utworzenia Ex-Office de Distribution, przekształconego następnie w Intermarché. W 1979 muszkieterowie tworzą szyld Bricomarché i formułują swoje credo: jeden człowiek, jeden zawód. Oznacza to, że każdy szef swojego przedsiębiorstwa wybiera swoją specjalizację. Chce prowadzić sklepy spożywcze Intermarché, czy też typu dom i ogród Bricomarché. Rok później muszkieterowie jako pierwsi zamieszczają w swoich sklepach informacje dotyczące ceny za kilogram i za litr. Od 1982 roku pomysł staje się obowiązkiem prawnym. Grupa wkracza na arenę międzynarodową, otwierając w 1988 pierwszy Intermarché w Hiszpanii. 3 lata później do muszkieterów dołącza Belgia i Portugalia. Historię muszkieterów w Polsce rozpoczęło uruchomienie w 1996 roku bazy muszkieterów, centrum logistycznego i zakupowego w Poznaniu. Rok później w Zielonej Górze otwarto pierwszy sklep pod szyldem Intermarché. W 2000 roku w Polsce pojawia się drugi znak handlowy Bricomarché. Dynamiczny rozwój sieci spowodował potrzebę rozbudowy bazy muszkieterów. Powiększono ją do 40 tysięcy metrów kwadratowych. W 2001 roku otwarto 50. punkt sprzedaży, a w rok później pierwszą stację benzynową. Uruchomiono magazyn na artykuły przemysłowe o powierzchni 10 tysięcy metrów kwadratowych. W 2003 roku otwarto setny sklep muszkieterów. Wkrótce po tym grupa przyjęła setnego muszkietera. Styczeń 2005 to otwarcie setnego sklepu Intermarché w ramach pierwszego centrum muszkieterów, kompleksu handlowego obejmującego Intermarché, Bricomarché i galerię butików. W grudniu 2006 roku w Lubaniu Śląskim otwarto 40. w Polsce, a 600. w Europie sklep Bricomarché. Na południu Polski rozpoczęto budowę trzeciej bazy magazynowej, która w niedalekim okresie wzmocni możliwości logistyczne grupy.
Dzisiaj handlowców spod znaku szpady spotkać można w 8 krajach. Grupa Muszkieterów podpisała wiele porozumień zakupowych. Najważniejsze to Alidis na rynku dóbr FMCG oraz Agenor na rynku artykułów przemysłowych. 3000 muszkieterów i 112 tysięcy współpracowników to najważniejszy potencjał grupy. 46 baz logistycznych i zakupowych, 7 szyldów handlowych oraz 11 milionów ton towarów przewożonych i magazynowanych to narzędzia pozwalające uzyskać znaczące obroty. Historycznym szyldem muszkieterów jest Intermarché. Od otwarcia pierwszego punktu sprzedaży, który skonkretyzował najważniejsze zasady grupy muszkieterów, Intermarché jest obrońcą niskich cen oraz specjalistą od produktów świeżych. Aby sprostać wymaganiom klientów i spełnić ich oczekiwania, powstały nowe, wyspecjalizowane szyldy: Ecomarché, Netto, Restomarché oraz w branży przemysłowej Bricomarché, Rodi i Veti. W Polsce Grupa Muszkieterów rozwija się dynamicznie i powiększa grono niezależnych przedsiębiorców. Muszkieterowie dają pracę kilku tysiącom osób i współpracują z wieloma polskimi producentami żywności oraz artykułów typu dom i ogród. Wielomiliardowe obroty dają według niezależnych ekspertów pierwsze miejsce wśród sieci supermarketów funkcjonujących w formie franczyzy. Supermarkety Intermarché to liderzy dynamiki wzrostu obrotu z metra kwadratowego, a Bricomarché jest siecią o największej liczbie placówek typu dom i ogród. Muszkieterów łączy nie tylko wspólna działalność handlowa, ale także filozofia oparta o zasadę nie ma większego bogactwa niż człowiek. W kwietniu 2002 roku powstała Fundacja Muszkieterów. Głównym jej celem jest pomoc tym, którzy znajdują się w trudnej sytuacji materialnej i życiowej, zwłaszcza dzieciom. Poprzez akcje fundacji staramy się realizować zasadę społecznej odpowiedzialności przedsiębiorczości polegającej między innymi na dzieleniu się wypracowanymi zyskami. Do najważniejszych akcji fundacji należą Konwój Darów oraz projekt placów zabaw Muszkieterów. Od 2001 roku przed świętami Bożego Narodzenia przekazujemy dary w postaci żywności i środków chemii gospodarczej najbardziej potrzebującym w całej Polsce. Wśród nich są domy dziecka, ośrodki pomocy społecznej, parafie, punkty Caritasu i PCK i tym podobne. Grupa rozwija także szereg działań proekologicznych. W sklepach Intermarché dostępne są już torby ekologiczne, a muszkieterowie nakłaniają klientów do oddawania zużytych baterii. Muszkieterowie przeprowadzają również zakrojone na szeroką skalę działania prozdrowotne. Między innymi ze względu na brak krwi w szpitalach we współpracy z Polskim Czerwonym Krzyżem przeprowadzili ogólnopolską zbiórkę krwi pod tytułem Konwój Muszkieterów. Oddaj krew, uratuj życie. Dodatkowo w wyznaczonych województwach odbyła się akcja Muszkieterowie dla Polek, podczas której mieszkanki miejscowości, w których znajdują się supermarkety Intermarché i Bricomarché, mogły bezpłatnie zrobić badania mammograficzne.
Muszkieterowie, będąc aktywnymi członkami lokalnych społeczności, wspierają ważne dla nich lokalne przedsięwzięcia. Ważnym elementem strategii muszkieterów jest umacnianie wzajemnych relacji pomiędzy wszystkimi pracownikami i właścicielami marketów. Doskonałą do tego okazją są festyny, pikniki oraz zawody sportowe. Zorganizowany w 2007 roku duży piknik z okazji dziesięciolecia Grupy Muszkieterów w Polsce na długo pozostanie w pamięci uczestników. Główny szyld Muszkieterów Intermarché nieustannie zyskuje udziały w rynku supermarketów. Dodatkowo Intermarché co roku notuje najwyższy wzrost obrotów z metra kwadratowego. Efektywne zarządzanie powoduje, że w tej dziedzinie szyld zdecydowanie wyprzedza konkurencję. Również druga sieć należąca do Muszkieterów, Bricomarché, wykazuje się dynamicznym rozwojem. Muszkieterowie mają najwięcej placówek w Polsce typu dom i ogród. Muszkieterowie mają już swoje stałe miejsce w zestawieniu Top 10, czyli na liście największych detalistów. Dynamicznie wzrastająca liczba sklepów oraz działających przy obiektach prowadzonych przez muszkieterów stacji benzynowych zapowiada obiecujące rezultaty w przyszłości. Grupa Muszkieterów odpowiada także na zmieniające się realia rynku, wprowadzając w swoich placówkach innowacje technologiczne. Z ułatwień wynikających z zastosowania elektronicznego systemu wyświetlania cen korzystają już klienci i pracownicy sklepu Intermarché w Kołobrzegu. Dodatkowo stacje benzynowe grupy są wyposażone w dystrybutory z systemem głosowym, który usprawnia tankowanie.
Olej napędowy.
Działania podejmowane przez muszkieterów zarówno na polu aktywności społecznej, jak i w zakresie dbania o wygodne i tanie zakupy są doceniane przez rosnącą liczbę klientów. Sieć Intermarché została sklasyfikowana na drugiej pozycji w organizowanym przez Mastercard i Newsweek Polska plebiscycie Mistrza Handlu i Usług 2007. Ciągle poszukujemy nowych, atrakcyjnych lokalizacji. Zapraszamy do współpracy ludzi niezależnych, przedsiębiorczych i chcących podjąć wspólną inicjatywę tworzenia Grupy Muszkieterów w myśl zasady: jedynym bogactwem jest człowiek.